Kiedy w tym całym chaosie znajdujesz czas na to, żeby gotować? Bo wiem, że to jest dla ciebie ważne, żeby ugotować dla swojej rodziny.
Też trochę po to się wyprowadziliśmy poza Warszawę, żeby y, trochę inaczej spędzać ten czas, żeby jednak większą fatygą było pójście na miasto. Teraz no, przebudowuję, mimo że tak jak kupiłam ten dom, to, to kuchnia, kuchnia była no, ledwo tam robiona dwa lata temu, bardzo zresztą ładnie. Tylko jest po prostu dla mnie za mała. E, więc ja już sobie z tej kuchni robię też biuro. W sensie tak, że ja tam mam już przewidzianą część, gdzie będę miała po prostu swoje papiery, yy, będzie niższy blat normalnie, że będę siadać przy, przy stole, przy, jak przy biurku.
Ta kuchnia i to biuro poniekąd no, musi być razem.
Mhm.
Super, nie wpadłabym na to.
No więc robię home office po, po prostu w kuchni, bo wiem, że nie będę chciała jeździć do Warszawy tak często, więc jednak okopuję się tam.
Mhm.
I oczywiście tak jak w, przy tym tempie życia gotowanie było luksusem dla mnie, to też chcę mieć takie pole, że, że to po prostu wszystko jest pod ręką i muszę sobie nadać nowy rytm, wymyślić trochę wszystko od nowa.